Maryja po zwiastowaniu z pośpiechem udaje się do swojej ciotki Elżbiety. Dowiedziała się od anioła, że jej ciotka jest w stanie błogosławionym. Już w szóstym miesiącu jest ta, która uchodzi za niepłodną. I Maryja poszła na trzy miesiące. Możliwe, że będzie świadkiem narodzin Jana Chrzciciela. Maryja idzie, aby z Elżbietą uwielbiać Boże miłosierdzie. Wielbi dusza moja Pana, mieć w swoim życiu takie osoby, z którymi będziemy uwielbiali Boże miłosierdzie i również widzieć cuda w swoim życiu dobre rzeczy w swoim życiu, ale też w życiu drugiego człowieka, abyśmy my stali się lampionami, żebyśmy stali się światłem dla drugiego człowieka, aby drugi człowiek dzięki nam i przez nas, i na odwrót, aby wysławiał Boże miłosierdzie.